<clears throat> Witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzów, się wszystkich witam. Oczywiście temperatura jak zwykle jedenaście stopni, może dojść do dwunastu, do trzynastu, albo po prostu spadnie do dziesięciu stopni, tak jak praktycznie zawsze. Pamiętajcie, żeby oczywiście się oszczędzać, brać jakieś witaminy i tak dalej i mniej więcej pogoda się mniej więcej prezentuje tak, także jest dosyć w miarę jasno, ale wiadomo, że o godzinie szesnastej będzie już ciemno, także proszę też na siebie uważać w takich mniej więcej ciemnościach, jak już się zaczyna ciemność o godzinie szesnastej. Także no cóż, e, zostaw oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam do oglądania tego filmu. Dzisiaj będzie mniej więcej o ratowaniu alokazji, dowolnej alokazji, ale w tym przypadku będzie alokazja Frydek variegata, mniej więcej ta. Tu jest normalna sadzonka, tu jest schorowana, którą będziemy ją ratować. Ratować ją będziemy, tak. Tak, dobrze słyszeliście, jak, w jaki mniej więcej sposób, to się oczywiście zaraz się dowiecie. Ja tu mam przygotowaną ziemię Biovita. Ona już jest z nawozem, także serdecznie polecam, już nie trzeba dodawać żadnego nawozu, nic, tylko po prostu wystarczy alokazję podlewać raz na jakiś czas i tyle praktycznie. Także zaczynamy od ucięcia aż do połowy korzeni, proszę Państwa, aż do połowy korzeni obcięcia naszej alokazji. I tu bym chciał to jakoś tutaj Wam tu pokazać. Kurde, nie wiem jak to Wam to pokazać praktycznie rzecz biorąc, ale spróbuję. Zobaczę, może uda mi się to jakoś pokazać. O. O, tutaj temu i tniemy. Tutaj coś tu jest nie tak niestety, drodzy Państwo widzowie. Dlatego powiedzmy, że tu. I w taki sposób mniej więcej możemy ocalić naszą alokazję. Dowolną alokazję, ale w tym przypadku to jest Frydek, frydek variegata. Ja tu teraz szukam tego główienka, ale no niestety no nie mogę znaleźć tego. Kurde. No gdzie to się podziało? O, tu jest. Zobaczcie, takie coś powinniście mieć. Zobaczcie, rana jest, rana jest. I wystarczy po prostu to zakopać do doniczki tej. Także no cóż, przechodzimy oczywiście do zakopania.
Tego w doniczce. Oczywiście przez kilka godzin nie możemy tego podlewać, aż po prostu to zaschnie. Po zaschnięciu oczywiście podlewamy normalnie. Także teraz to momencik zakopujemy mniej więcej w ten sposób. Zobaczcie, jak to wygląda. I teraz jest gwarancja, że coś wyjdzie, bo już nieraz to robiłem z alokazjami, czy też z kalateami, czy też z innymi roślinami. Także myślę, że to będzie gwarancja sukcesu. Zobaczmy, jak to dalej wszystko wyjdzie. Także dajemy jeszcze troszeczkę. No i no cóż, no właśnie w taki sposób możemy uratować każdą alokazję, nawet tą w tym przypadku frydek variegata, która mniej więcej tutaj stoi. W takim wypadku właśnie możemy uratować każdą, każdą alokazję, każdą. Tak też zrobiłem z alokazją Stinger. Także jest tu, spokojnie, ona jeszcze żyje. Myślę, że wkrótce wypuści jakieś liście. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Także no cóż, jeśli chodzi oczywiście o ten materiał, tak by było na tyle. Także no cóż, będę się oczywiście z wami żegnał, także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no oczywiście pozdrawiam.